Chciałem zaprezentować funkcjonalności modułu kalkulacja cen, alternatywa dla kalkulacji firmy Insert. Nasz moduł po zainstalowaniu jest pokazywany, jest lokowany, przepraszam bardzo, w module zestawienia w subiekcie GT. Tu zaznaczę jedną rzecz, że instalacja tego modułu powinna się odbyć przy wyłączonym subiekcie, aby poprawnie wszystkie parametry zapisały się w systemie. Po jego instalacji możemy wejść do zestawień, w oknie wyszukania wpisujemy słowo cen, tak będzie najprościej, naciskamy Enter i mamy nasz moduł kalkulację cen dla subiekta GT. I teraz tak, na co pozwala moduł? Moduł przede wszystkim pozwala na wykonanie kalkulacji cen nieco inaczej niż podstawowa funkcja kalkulacji cen subiekta GT. Pozwala on skorzystać z dokumentów zarówno magazynowych, jak i handlowych, czyli faktur zakupu, PZ-ów, przychodów wewnętrznych. I po uruchomieniu mamy okienko, w którym widzimy po pierwsze parametry, które powinniśmy sobie zdefiniować, czyli jakie to kartoteki towarów mają być obsługiwane, jakie ceny są obsługiwane, prawda? Dodatkowo kolumny, które mamy, prawda? Zaokrąglanie cen lub jego brak, sposób liczenia ceny od netto, brutto, prawda? I co jest domyślnymi parametrami tutaj w głównym oknie naszego programu. Po zapisaniu tych parametrów możemy rozpocząć pracę. Pierwszy krok to jest wybranie daty dostawy, czyli w tym momencie możemy sobie pobrać, jeżeli odfajkuję sobie data dostawy, to pobiorę sobie wszystkie kartoteki towarów z wszystkich dostaw, jakie były i zobaczę tutaj wszystkie dostawy. Natomiast my zazwyczaj opieramy się na tym, że chcemy dokonać sobie kalkulacji cen na podstawie jakichś naszych ostatnich dokumentów, więc wskażemy sobie datę dostawy. Ja dla pomocy mam otwarte drugie okno subiekta. Pracuję oczywiście na subiekcie w wersji demo, gdzie mogę zobaczyć, iż w danych demo mam ostatnie przyjęcia wygenerowane 10 sierpnia od dwóch firm, od Eri i Ala, przepraszam. Jeżeli wejdziemy sobie do środka, zobaczymy, że tutaj od firmy Eri mamy dwa żele pod prysznic, natomiast od firmy Ala mamy troszkę więcej pozycji, 7 pozycji towarowych, ósma to jest paleta, także nie będzie nas interesowała. I teraz zobaczmy, co się stanie w momencie, gdy wskażemy sobie dowolny okres, a tym okresem będzie właśnie 10 sierpnia. Przepraszam, 10 sierpnia.
Dajemy OK i mówimy pobierz towary. W tym momencie pokazuje nam się lista wszystkich towarów, które w tym dniu weszły do naszego magazynu. Pokazują się tutaj na dole w tabelce aktualne dane związane z zakupem, aktualne marże dla każdego poziomu cen. To są okienka, które odpowiadają za ręczne modyfikacje, czyli ja mógłbym tutaj w tym momencie ręcznie sobie wpisać 80% marży, program mi to będzie przeliczał. Mogę również sobie cenę netto uzupełnić, wpisać tutaj 650, wciskam Enter i program mi przelicza ten poziom ceny. W kolumnach mamy wszystkie zdefiniowane u nas w programie poziomy cen. W dolnej części tej tabelki mamy przyciski zapisz. Ten przycisk zapisz pod każdą z kolumn informuje nas o możliwości natychmiastowego zapisania ceny dla <clears throat> naszej kartoteki towarowej, którą właśnie edytowaliśmy, dla danego poziomu cen, czyli w tym wypadku dla detalicznej. Oczywiście możemy zrobić to zbiorczo i w tym momencie możemy wykorzystać tą sekcję po lewej stronie, gdzie mamy na przykład możliwość zwiększenia wybranej przez nas ceny. Kartotekowa jest taką ceną jako podstawa kalkulacji używana wewnątrz subiekta. Ona może nam też być potrzebna przy wyświetlaniu na niektórych dokumentach. Możemy ją sobie też dowolnie tutaj modyfikować, ale zajmiemy się ceną detaliczną, gdzie wybiorę sobie zmianę, zwiększenie ceny detalicznej nie o kwotę, a o procent i ten procent to będzie 30%. Proszę popatrzeć, co się stanie. Naciskam zmień. Pada jeszcze pytanie, czy zmienić cenę. Wszystkie kartoteki zostały przeliczone. Jeżeli będę sobie klikał na każdą po kolei, prawda, to widzę, że one się zmieniły. Jak również występuje zaokrąglenie ceny netto zgodnie z ustaleniami tutaj programu, które dokonałem wcześniej. W tym momencie mógłbym zapisać te ceny dla pojedynczego towaru, natomiast ja zapiszę sobie ceny dla wszystkich towarów. I <clears throat> zobaczmy, jak to się robi. Zmienić ceny dotyczące towaru. Tak, zostały przeliczone. Dla dokumentów magazynowych moduł również pozwala na zmiany ceny. Ja tutaj pokażę, że mamy w przyjęciach magazynowych zrobione dwa dokumenty. Jeden w dniu wczorajszym, drugi w dniu dzisiejszym. Jeden jest PZ-em, drugi jest przychodem wewnętrznym. Zobaczmy, na PZ mamy balsam nawilżający 200, na przychodzie wewnętrznym mamy balsam do ciała, ultranawilżenie i dotlenienie po 100 sztuk.
Przesunę sobie to okienko na drugi ekran. Zmienię datę na dowolny okres i tym okresem będzie 7 września. Przepraszam. Ta początkowa, a muszę zacząć od końcowej tak naprawdę. Mamy 7 września i 7 września. Nie mogę daty początkowej ustawić wcześniejszej niż data końcowa. Dobrze, i teraz wybrałem sobie datę dostawy, daję pobierz towary. Proszę spojrzeć, mamy tutaj nasz balsam do ciała nawilżający 200. Jeżeli się przyjrzymy, otworzyłem teraz tego PZ, jeżeli się przyjrzymy, wejdziemy sobie w podgląd kartoteki towaru, mamy takie ceny 20, 19, 95, 19, 57 i tak to wygląda. Program informuje nas o tym, iż nasza marża jest ujemna w tym wypadku. Marża jest ujemna, dlatego że zwiększyłem koszty przyjęcia zewnętrznego w stosunku do aktualnej ceny, dlatego logicznym wydaje się zwiększenie ceny o 30%, co daje nam jedynie 7,41% marży. No, w takim razie mogę jeszcze raz spróbować zmienić o 30% i to jest będzie kolejny krok, prawda, czyli obliczenie do aktualnie zapamiętanej w module ceny o kolejne 30%. Czyli uzyskaliśmy już 28% marży. No, możemy to zmienić również jeszcze na 10. Mamy zmień i nasza cena detaliczna się zmieniła. Pamiętajmy jednak, że cena hurtowa i cena specjalna nie uległy zmianie, więc musimy się tutaj przestawić, jeżeli wiemy już, że robiliśmy dwa podwyższenia po 30 plus 10, prawda, to dajmy tutaj 70, a hurtowa ma być hurtową, to 60 i mamy marżę na poziomie 21%, w cenie specjalnej natomiast ustalmy sobie 55% i również aktualizujemy 16% marży. Została nam kartotekowa, która jest no, na dość niskim poziomie. Oczywiście możemy też wyliczać dokumenty w subiekcie przy wystawieniu na podstawie ceny kartotekowej, prawda, więc jeżeli tak Państwo robicie, no to warto to również zaktualizować, prawda, dlatego zmienimy sobie cenę kartotekową o procent, ale w tym momencie damy 0 I jak widzimy, nic się nie dzieje, więc musimy uzupełnić tutaj o jakiś procent. Niech to będzie 15%. Dalej jesteśmy na marży ujemnej. To pierwsze podniesienie, które ja robiłem, to było 30%, czyli jeszcze raz o 15% i tak naprawdę wyszliśmy na marżę 0, tak? Czyli nasza cena kartotekowa będzie równoważna z naszą ceną dostawy, która jest pokazana tutaj w tym momencie na podstawie tego dokumentu. Mogę zapisać wszystkie ceny. W tym momencie otworzę sobie po raz kolejny tego PZ-a, podglądnę kartotekę towaru. No, natychmiast uzyskałem zmiany w cenach tak jak chciałem. Tu oczywiście cena netto i brutto jest taka sama, ponieważ kartoteka towaru ma ustawioną stawkę VAT zwolnienie z podatku VAT, dlatego nie nastąpiło żadne przeliczenie podatku VAT. Stąd też wynik w lewej i prawej kolumnie taki sam. Dobrze, wycofajmy się. I to samo moglibyśmy zrobić tak naprawdę z dokumentem z 8. O, znowuż klasyczna pomyłka. Z dokumentem z 8 pobrać sobie towary i tutaj mamy nasz balsam do ciała, gdzie to jest jedna pozycja, to mogę sobie spokojnie tutaj wpisać 50% marży, naciskam tabulację, tutaj 45, nacisnąłem Enter, a tutaj 30 i znów Enter. Czyli w tych okienkach możemy się poruszać zarówno tabulacją, Enterem, kursor nie działa, prawda? Tabulacja nas prowadzi po kolejnych polach do uzupełnienia, tak jak będzie to robił Enter, czyli 45%. Tutaj damy sobie 0%, prawda? Enterem działa to dokładnie tak samo jak tabulacją. Zapiszę wszystkie ceny i zobaczmy nasze PW, jak wygląda. Mamy przypisane 30, 27, 21, czyli zgodnie z tym wierszem. To tyle. Zapraszam do użytkowania i życzę miłej zabawy z modułem i efektywnej pracy. Do usłyszenia.